W czasach tych wrogowie Chrystusa zachęcani przez szatana często kraść będą z kościołów konsekrowane hostie, aby bezcześcić postaci eucharystyczne. Mój Najświętszy Syn widzi samego siebie rzuconego na ziemię i deptanego przez nieczyste nogi. Dalej mówi Matka Najświętsza o lekceważeniu sakramentu ostatniego namaszczenia, przez co wiele dusz pozbawionych będzie pocieszenia i łask w decydującej chwili śmierci. Mówi tak Maryja. Sakrament małżeństwa symbolizujący związek Chrystusa z Kościołem będzie przedmiotem ataków i profanacji. W najściślejszym znaczeniu tego słowa, czyli to teraz się dzieje. Masoneria, która będzie wówczas sprawować rządy, zaprowadzi niesprawiedliwe prawa mające na celu zniszczenie tego sakramentu, a przez to ułatwi każdemu życie w stanie grzechu oraz spowoduje wzrost liczby dzieci urodzonych w nielegalnych związkach, niewłączonych do Kościoła. Duch chrześcijański szybko upadnie.